Odliczanie się rozpoczęło. ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Kopenhadze odbędzie się inauguracja nowego liniowca M S C Euribia. Statek został nazwany na cześć starożytnej bogini i potęgi morskiej, która ujarzmiła wiatry i pogodę, by rządzić morzami. I będzie to pierwszy pomalowany wycieczkowiec linii M S C. Wszystkie poprzednie są białe. Swój pierwszy sezon rejsowy spędzi w Europie Północnej, pływając po norweskich fiordach, a jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wypłynie na Morze Śródziemne. M S C Euribia będzie drugim statkiem we flocie M S C Cruise, który będzie korzystał z najbardziej przyjaznego dla środowiska paliwa, czyli skroplonego gazu ziemnego. Będzie wyposażony w najnowsze i najbardziej zaawansowane technologie i rozwiązania zmniejszające wpływ na środowisko. Jak podróżować takimi rejsami od dwudziestu pięciu procent taniej? Zapraszam na stronę darmowe podróże kropka p l.